W tym filmie ciekawostki i analiza grupy G Ligi Mistrzów w sezonie 2019/2020. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, szukasz piłkarskich informacji, ciekawostek i zapowiedzi, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. Szalenie wyrównana grupa, w której spotkały się zespoły o bardzo dużych ambicjach, sporych potencjałach i podobnym poziomie piłkarskim. Bardzo trudno zakładać tutaj jakiekolwiek rozwiązanie, zarówno jeśli chodzi o awans do dalszej fazy, jak i odpadnięcie z rozgrywek. Dopiero nadchodzące kolejki rozjaśnią nieco sytuację w tabeli. Z pierwszego koszyka wylosowano mistrza Rosji, Zenit Sankt Petersburg, który docierał do 1/8 finału w 2012, 2014 i 2016 roku. Przed rokiem występował w Lidze Europy, gdzie na etapie 1/8 lepszy okazał się Villarreal, wygrywając dość wysoko 5-2. Najważniejsze wzmocnienia przed tym sezonem to Brazylijczyk Malcom sprowadzony z Barcelony, który jednak odniósł niedawno poważną kontuzję, a także Douglas Santos. Odeszli Hernani czy Anjukow, a Claudio Marchisio, kojarzony głównie z Juventusem, zakończył karierę. Szkoleniowcem jest Sergiej Siemak, grał w zespołach jak CSKA, Rubin Kazań czy właśnie Zenit. Reprezentował Rosję na Mistrzostwach Europy w 2008 roku. Początkowo był asystentem w Zenicie, a samodzielnie pracował w Ufie, z której powrócił, by zapewnić ligowy tytuł w poprzednim sezonie. W obliczu kontuzji Malcoma, który nie otrzymywał zbyt wielu szans na Camp Nou, ale wielki potencjał pokazywał w Bordeaux, piłkarzem, na którego szczególną uwagę zwracać muszą defensorzy pozostałych zespołów, może okazać się Sardar Azmoun. Reprezentant Iranu ma już w tej edycji 2 trafienia, a w lidze 4 i 4 asysty. Zenit występuje w Champions League po raz 7. Ostatnia przygoda miała miejsce w sezonie 15-16. Rosjanie potykali się wtedy z Lyonem, wygrywając oba spotkania 3-1 i 2-0. Z drugiego koszyka dolosowana została kopalnia talentów i mistrz Portugalii, Benfica Lizbona. Najlepszy zespół Pucharu Mistrzów w latach 1961 i 1962. W poprzedniej kampanii po zajęciu trzeciego miejsca w grupie europejska przygoda zakończyła się na etapie ćwierćfinału Ligi Europy. Przybyli Caio Lucas, Raul de Tomas i Carlos Vinicius. Odeszli Jimenez do Wolverhampton, Felix do Atletico i Eduardo Salvio do Boca Juniors. Zespół prowadzony jest przez Bruno Lage. Doskonale zna on realia tego klubu, mając doświadczenie w pracy z ekipami młodzieżowymi i drużyną B. Szansę w pierwszym zespole otrzymał w styczniu i wygrał 23 z 29 spotkań we wszystkich rozgrywkach, co doprowadziło Orły chociażby do tytułu ligowego. Pod jego wodzą Benfica pobiła klubowy rekord bramek w sezonie ligowym 103. Aż 5 piłkarzy zdobywało w poprzedniej kampanii przynajmniej 15 bramek, ale szczególnie w ofensywie pokazał się Haris Seferovic, notując 27 trafień. Szwajcar został najlepszym strzelcem ligi, a jego udział w grze zespołu jest znacznie większy. Potrafi on doskonale przetrzymywać piłkę w oczekiwaniu na podłączających się do ataku partnerów. Piłkarze z Estadio da Luz grają w Lidze Mistrzów 10. raz z rzędu. Z trzeciego koszyka, dzięki trzeciej pozycji w tabeli Ligue 1, trafił Lyon. Zespół swój najlepszy sezon rozegrał w 2010 roku, docierając aż do półfinału.
Poprzednia kampania zakończyła się na 1/8 finału i porażce 5-1 z Barceloną. Klub stracił przed tym sezonem wielu ważnych piłkarzy. Co prawda przybyli Jean Lucas, Thiago Mendes czy Joachim Andersen, ale odeszli Ferland Mendy do Realu Madryt, Tanguy Ndombele do Tottenhamu czy Nabil Fekir do Realu Betis. Lyon jest jednym z większych rozczarowań tego sezonu tak w lidze, jak i chyba całej Europie, tułając się w okolicach strefy spadkowej. Nie może więc dziwić, że doszło do zmiany na stanowisku trenera i byłego brazylijskiego defensora Silvinho zastąpił Rudi Garcia, mający doświadczenie chociażby z zespołem Marsylii. W obliczu odejścia Fekira i Ndombele swoją wartość udowodnić będzie musiał wychowanek klubu, elegancki z piłką przy nodze Houssem Aouar. Jest to piłkarz kompletny, dysponujący zarówno dryblingiem, wizją gry, jak i odpowiedzialnością i odbiorem. Stawkę zespołów uzupełnił niemiecki RB Lipsk dzięki trzeciej pozycji w Bundeslidze. Dwa sezony temu ekipa także miała okazję wystąpić w fazie grupowej. Przed rokiem zajęła trzecie miejsce w grupie Ligi Europy. Spory ruch transferowy. Przybyli Hennes Wolf, Christopher Nkunku z PSG, Lookman czy Patrick Schick. Odeszli Bruma, Kral, Müller, a na wypożyczenie udał się Augustin. Trenerem jest jeden z najlepszych szkoleniowców młodego pokolenia, Julian Nagelsmann. Piłkarską karierę zakończył już w wieku 20 lat ze względu na poważną kontuzję. W 2016 roku został najmłodszym szkoleniowcem w Bundeslidze, zaczynając pracę w Hoffenheim w wieku 28 lat. Popularne wieśniaki pod jego wodzą zajmowały czwarte i trzecie miejsce w tabeli. Przed rokiem zbierał z tym zespołem pierwsze doświadczenia w Lidze Mistrzów. Gwiazdą zespołu jest jeden z bardziej utalentowanych napastników w Niemczech, będący od dawna na celowniku Bayernu Timo Werner. Na przestrzeni ostatnich 3 lat zdobył dla klubu 61 bramek. Nagelsmann rywalizował w poprzednim sezonie z Lyonem i ugrał dwa bramkowe remisy 3-3 u siebie i 2-2 we Francji. Dwa sezony temu Lipsk spotkał się z Zenitem w 1/8 finału Ligi Europy i okazał się lepszy 3-2 w dwumeczu. Po dwóch seriach gier na czele tabeli Zenit i Lyon z 4 oczkami. Lipsk wygrał raz, a Benfica pozostaje bez zdobyczy. Dla mistrzów Portugalii to ostatni dzwonek, aby zacząć punktować. Lyon wygląda w Lidze Mistrzów znacznie lepiej niż w lidze, ale nie jest poza zasięgiem Benfiki, zwłaszcza w nadchodzącym meczu na jej terenie. Wiele wyjaśnić może także starcie w Niemczech pomiędzy Lipskiem a Zenitem. Jeśli Rosjanie wygrają, będą w bardzo dobrej sytuacji. W tak wyrównanej grupie do przetasowań w tabeli dojść może nawet w ostatnich minutach ostatniej kolejki. Biorąc pod uwagę aktualną dyspozycję, moim zdaniem Lyon nie utrzyma swojej pozycji i powinien zostać wyprzedzony przez ambitny i rosnący z sezonu na sezon Lipsk. Myślę, że stoczy bój z Benficą o trzecie miejsce i możliwość gry w Lidze Europy. Jak waszym zdaniem przedstawia się układ sił w tej grupie? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Jeśli z okazji zbliżającego się Halloween chcielibyście dowiedzieć się czegoś na temat duchów, zjaw i klątw związanych ze sportem, koniecznie sprawdźcie film, do którego link pojawił się teraz w lewym dolnym rogu ekranu. Przedstawiam w nim sportowe opowieści w sam raz na Halloween. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Prosto z kanapy rezerwowych.